O, jakiś. Może zdążę odwrócić. Nie, kręcąc wideo nie zdążę. Chciałem pokazać, że lecą za sobą trzy dzięcioły. Być może też tego nie słychać, ale ja słyszę dzwony kościelne bijące na godzinę czwartą. Prawdopodobnie w pobliskiej wsi Żabia Wola. Jest tam kościół, to chyba się nawet wybiorę, żeby go zobaczyć. A tutaj auto, o którym mówiłem parę minut temu. Myślałem, że ktoś po prostu sobie przyjechał i poszedł na spacer, ale jak widać, chyba było inaczej. No. Z tego co widać, to po prostu ugrzązł w błocie. Powiem wam, że las jest cichy. Mało ludzi nim spaceruje, ale też idąc poza ścieżkami utartymi, nie za przyjemnie się nim spaceruje, bo co kilkaset metrów jest podzielony takimi ogrodzonymi młodnikami. No i po prostu idziesz, idziesz, nagle pyk, ogrodzenie, no trzeba je omijać, idziesz dalej, kolejne. No i sprawia to, że nie spaceruje się po nim zbyt komfortowo. A być może tak jest tylko w części, dopiero przeszedłem zaledwie kilka kilometrów. Podoba mi się to miejsce. Pola, laski, czyste powietrze. Nawet zaleciała mnie taka bryza do moich nozdrzy, no, zapewne z nad Zalewu Zemborzyckiego, który jest jakieś tam 1,5-2 kilometry stąd.